Cześć, to ja, Adam z tej strony. Mam dzisiaj do zaprezentowania najlepszego irysa. Nazywa się Iris. To jest takie przysłonka do aparatów fotograficznych i stosowane jest do ściemniania, żeby wpadało jak najwięcej światła albo mniej światła. Teraz jest ustawionym, żeby było mniej światła, a jeżeli ustawimy, że to się rozszerzy, to wtedy jest więcej światła. Więc pokażę to teraz. Proszę zobaczyć. Widzicie? Teraz wpadnie więcej światła i teraz zobaczcie. Coraz mniej, coraz mniej, coraz mniej. Pyk.
Dobra, chłopaki, dwadzieścia koło zrobicie.
I mało światła jest. Może teraz ta kamera tak z góry pokaż. To jest po prostu normalnie to satysfakcjonuje. To jest po prostu normalnie jestem, jestem zadowolony z tego. Tak to działa. Po prostu to jest przysłonka irysowa się to nazywa. Jeszcze otworzę na pożegnanie. Teraz szybko otworzę. Tak. I tak. Pa.